Między Sieradzem a Sieradzem Męką pożar zaczął się na nasypie kolejowym, ale rozprzestrzenił się poprzez krzaki, poprzez trudny dojazd, około 4,5 hektara suchej trawy i krzaków tam uległo spaleniu. Dzień wcześniej około 8 hektarów w okolicach miejscowości Ruda. To są duże pożary angażujące duże siły i środki, no i też skupiające dużą liczbę ratowników, co też chcemy unikać, żeby się jakby nie spotykać w tak wielkich grupach ratowniczych. Wszelkie szkolenia, wszelkie informacje podajemy sobie na zasadzie online, na zasadzie telekonferencji czy wideokonferencji, ale kiedy są działania ratownicze, to niestety już 12 zastępów, no to średnio razy 4 czy 6 strażaków, no to jest już odpowiednia liczba strażaków, która też, że tak powiem, nagle pracuje w jednym miejscu, czego do tej pory chcieliśmy unikać, odkąd panuje zagrożenie epidemiczne.
Czy teraz jest tak, że na ten moment tych zdarzeń drogowych jest mniej?
Rzeczywiście przez to, że ludzie pozostają w domu, a w domach zdarzeń jest mniej, wypadków drogowych jest mniej. No, pożary mniej więcej na tym samym pułapie się utrzymują, dochodzą w tej chwili w związku z pogodą i z tym dosyć silnym wiatrem, dochodzą dosyć trudne i poważne, angażujące duże siły i środki pożary traw. Powoli wzrasta zagrożenie w lasach, także pewnie pożarów będzie przybywać. Natomiast tych pożarów w mieszkaniach, w domach czy w rolnictwie jest na tym samym poziomie wypadków drogowych, zdarzeń komunikacyjnych nieco mniej, bo rzeczywiście ludzie pozostają w domach, co też odczuliśmy w liczbie interwencji. Natomiast my też jako służba ratownicza zmieniliśmy trochę procedurę pod kątem właśnie uczestnictwa w działaniach ratowniczych w wypadkach drogowych. Też nasi ratownicy oprócz codziennego sprzętu ochrony typu hełmy, odpowiednia odzież, rękawice, doszły nam jeszcze maseczki, bo tak naprawdę na drogach nie wiemy, z kim możemy mieć do czynienia, więc musimy pracować w maseczkach ochronnych. Poza tym po powrocie z każdej akcji dezynfekujemy nasze pojazdy, tak żeby zminimalizować to ryzyko.